Cześć, tu GimPlusTV. Dzisiaj przeprowadzimy krótki wywiad z osobami prowadzącymi szkolny Mam Talent. Cześć Klaudia.
Cześć.
Cześć Dominika.
Cześć.
Mogę wam zadać kilka pytań?
Oczywiście.
Więc, mm, czy jak będzie to przebiegało? Na zasadzie, że macie już ustawiony harmonogram, czy może losowo?
Y, Ułożyłyśmy już y, cały scenariusz, y, kolejność uczestników występujących także mamy już ustaloną. Wszystko jest prawie że dopięte na ostatni guzik, wystarczy nam tylko jeszcze odrobina większego zaangażowania od uczestników.
A czy mógłbym się dowiedzieć mniej więcej, jaka jest teraz liczba uczestników?
Dziewięcioro.
Czyli nawet sporo.
W sensie nie dziewięcioro, tylko wstępnie miało być dziesięć występów. Może będzie dziewięć, zobaczymy, okaże się dopiero drugiego grudnia.
A czy macie jakiegoś czarnego konia?
No to pytanie nie możemy udzielić odpowiedzi.
A czego można się spodziewać?
Na pewno będzie e, wielkie zaskoczenie, bo niektóre osoby są, e, jakby to ująć, no po niektórych osobach e, nie spodziewalibyśmy się takich talentów i są po prostu osoby wyjątkowe i zapraszam po prostu do oglądania.
A co będzie takiego wyjątkowego?
Okaże się drugiego grudnia.
No to chyba wszystko. Dziękuję bardzo. Cześć.